Bardzo serdecznie, kochani, na kanale Zakręcona Pozytywnie apel do górników. Drodzy kochani górnicy, zapraszamy do nas na kurpie, które się zmieniają. Współpracę z leśniczymi, gdyż lasy zostają karczowane z powodu podpaleń, e, niedbania o lasy przez ludzi i tak dalej. E, są kontrole, wszystko rygorystyczne zostają wycinane, stawiamy domy. Zobaczcie, jaka śliczna e, ta droga. Dziękuję bardzo za posłuchanie, za zrobienie, chłopaki. Spisaliście się na medal buziak. Teraz tak, te lesy to wszystko mają zostać powykarczowywane. Jesteśmy, zaraz Wam powiem w jakiej miejscowości, bo byliśmy w Piaseczni i tak dalej. Przyjechaliśmy jakimiś fajnymi, sprawdzam, kontroluję ogólnie, słuchajcie, stany, także spoko. Więc po, po to, po Tigera, po co się zatrzymamy. Ogólnie nie wolno pić Tigerów, ale muszę się naładować, bo kawę jakoś walnę. Bo jakieś picie zobaczę, sklep tu gdzieś jest. To ogólnie, słuchajcie, tereny znam, kiedyś tu było zadupie, a teraz zobaczcie, jak ślicznie asfalt jest położony. Bardzo ładnie, chłopaki, na medal się spisaliście. Ściółek. To kiedyś byłam, słuchajcie, chatę oglądać, ale niestety nie wypaliło ten dom, bo nie był dla mnie, można tak powiedzieć. Ale nie gniewam się, o umowę poszło, bo chciałam umowę ogólnie, że to odkupić na stałe, niestety nie dało rady, także wiecie, nie wynajmuję, bo się nie opłaca, przeliczając, kalkulując w mózgu. No i to, to tak. Ale pozdrawiam, dzięki, znajdę sobie, <laughs> albo sobie postawię. I to teraz słuchajcie, tak, bardzo ładnie przystaneczek widzę będzie. Super ogólnie poogarnione. Spisaliście się naprawdę na medal. Kontrola, słuchajcie, musi być, bo mam kupę zgłoszeń, kupę ten telefonicznych. Zaraz zobaczymy, aby nie do Ostrołęki. Bo się nabijali, że do Ostrołęki nie nadojadę, a zobaczcie, gdzie ja lecę. I to tak ruda, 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 bo tylko ruda uwodzi, ruda zaskakuje, nie? Ruda jest gorąca, za byle co się nie bierze i nie żałuje. <laughs> Słuchajcie, nie, byłam brunetko, potem byłam czarnulo, czyli Pamelo. E, blondyna niestety musiała zostać, brunetka od urodzenia, korzenie e, żydowskie, potem musiałam zostać ten, no i teraz jestem gorąca ruda, niestety za karę muszę na kurpie iść, no ale cóż, kurpie też sobie fajne zrobimy, będzie jeden po jeden ściągnę wszystkich i gitara, korzenie odkopane, także cieszę się bardzo z tego, metryki wszystko mam ogarnięte, także też się cieszę z tego bardzo. Te osoby, co mi zniszczyły życie z broni sprzed czternastu lat, zniszczy dwa razy tak i dziękuję bardzo, nie? Psycha się sama nie zryła, słuchajcie. Nie, bo my nie żyjemy, nie, bo, bo to, bo sro, bo to, bo sro. Jeden, słuchajcie, dlatego się przejechałam chować, przeżywałam, chowacie manekiny w ziemi, ale róbcie te pogrzeby dalej, mi się płakać ze śmiechu chce, nawet sikać ze śmiechu mi się chce. No ale okej. I zostawiają was, was testują, sprawdzają, podkładają wam manekiny, a wy się dajecie na to nabrać. No ale ja tam się nie wtrącam. Mam wieczne życie modeli na rozruszniki, także rób to, co chce ta. No i co, kochani, jesteśmy koło leśniczówki bodajże. Zaraz zobaczymy. No bardzo ładna, bardzo ładny. Jest tylko ten chodniczek, słuchajcie, źle zrozumieliście, bo ten chodniczek ogólnie powinna być zwykła szos i chodniczek po tej stronie, słuchajcie, oddzielony. Taki, tak jak jest na Podgadce u nas w Kadzidle. No ale niech wam będzie.
No i co? Jest, jest afisz, gdzie my jesteśmy, słuchajcie. Będzie beka jak nic. Wyżej się cofniemy. Zresztą nie muszę, słuchajcie, się cofać. Ja kocham, jestem światowa, kocham latanie. Więc wiecie, więc mi to tam wsiorywa, gdzie ja jestem, na jakim kontynencie, bo ja się odnajdę wszędzie. W tej chwili jedziemy do jednego afiszu. Tak, leśniczówka. Kiedy was na wieżę, słuchajcie, zabiorę ogólnie. Może nawet jeszcze dzisiaj, jak zdążymy. Pozwiedzamy sobie. Ostatnio mi łańcuch spadł. Dziękuję bardzo za pomoc w zrobieniu. Bardzo miło, żeby więcej, słuchajcie, takich ludzi było zamiast pyskowatych. Znam rodzinę, także pozdrawiam panią, pana. No i cóż, lecimy sobie dalej, słuchajcie. Gdzie my jesteśmy do ciorta? Pewnie przyjedziemy się, słuchajcie. No i na co stawiacie? Zobaczcie, jak bardzo ładnie. O to właśnie chodzi, żeby zbudować co? Mieliśmy jechać na Chudek, a jesteśmy w miejscowości gdzie? Gleba? Kierzk. Spokojnie, znam to trasę, zobaczcie, Kierzk, oblecimy. Także co, kochani, takim oto odcinkiem się z Wami żegnam. Do, do zobaczenia w następnym vlogu zwariowanym też. Trasa główna, pogawęda z zakręcona. Pa, pa!